Dobry, cześć i czołem. Dzień dobry, cześć i czołem. Nie wiem, mam pewność, że to się włączyło. Dobra, wygląda na to, że poszło. Słuchajcie, kochani, słuchajcie, kochani. To chyba będzie trochę pod hasłem powrót do źródła. I wiecie, że w moich ustach to nie mistycyzm, że my wracamy do jakiegoś źródła, z którego się wyłoniliśmy, bo to są, to może tak być, a może tak nie być, to, czyli to kwestia umowna. Wracamy do własnego źródła. To mam na myśli. Wracamy do punktu, w którym zaczął się ten nasz proces budzenia się. I znów widzę, że te stare słownictwo mi trochę nie pasuje, ale no nie ma tego czym zastąpić, więc jest jak jest. Ale się pozmieniało w transmisji na żywo. Jest Polek, cześć. Czat widzę, za to ekran mam malutki, no ale dobra. Zmiany, zmiany, zmiany. Słuchajcie, kochani, ja na samym początku się... W ogóle jest ciekawostka. Wchodzi Witek na kanał YouTube swój własny. Witaj, Gosia. Wchodzi kanał na... Kan, wchodzi Witek na kanał YouTube swój własny. Próbuję zobaczyć, ile ja tych filmów tam już zamieściłem. I szybko się okazuje, że te wszystkie moje filmy, które są starsze niż trzy lata, zniknęły. Nie ma. Ła. Trudno. Jest jak jest. Ja też wiem, że dla mnie to one się już bardzo zdeaktualizowały. Mnie już jest trudno słuchać Witka z końca dwa tysiące czternastego roku, kiedy zaczynał na YouTube. Bo to już takie dla mnie jakieś takie, co ten Witek gada. Jest okej. I te zmiany następują, ale ja pamiętam jeszcze te, ten swój początek. I ja też pamiętam, wiem, może od tego zacznę, że wielu z was wie, o czym mówię. Bo też gdzieś tam poznało Witka wtedy, albo już znało wtedy. A ten powrót zauważam teraz w tym, że ja gdzieś, gdzieś w dwa tysiące piętnastym chyba zacząłem mówić o tym, że my w tym swoim przebudzeniu, w tym swoim rozwoju W pewnym momencie, to jest wszystko wewnętrzne, że my się musimy zająć sobą, zmienić siebie i w ogóle odcinać się od całej reszty, że my w pewnym momencie, każdy sobie powie stop, bo zwariujemy, bo wieczny wewnętrzny rozwój, mm, mój punkt widzenia, może okazać się utopią. Że my, to jest tylko mój punkt widzenia, pamiętajcie, że my w pewnym momencie powiemy stop i spróbujemy znów wyjść do tej projekcji świata zewnętrznego, jakby sprawdzając, że skoro już zmieniłem się ja, to wyjdę do lustra i zobaczę, jak to wygląda, bo tylko w lustrze to zobaczę. I wtedy dzieją się takie rzeczy, jak żebym ja też za dużo prywaty nie uprawiał, bo nie tędy droga. Ja też muszę uszanować czyjąś potrzebę. Nawet nie wiem, czy prywatności. Chyba żalu. Muszę to uszanować. Dzieją się... Popatrzcie, bo tutaj też jest, jakby mówię to, w celu poparcia mojej tezy, że nie warto jest życia kreować. I tak, i nie. To jest mój punkt widzenia. Ktoś, kto kreuje, też warto, ktoś, kto nie kreuje, też warto. Więc ja przedstawię swój punkt widzenia. Jeżeli ktoś, tak tutaj bez nadmiernej prywaty, bez szczegółów, jeżeli ktoś przez jakiś czas komuś wysyła moje wiersze i potem adresat tych wysyłek w ten sposób od tego zaczyna poznawać Witka, żeby później w realu poznać się z tym Witkiem i prawie momentalnie przekuć to na bardzo bliską znajomość, to, to kochani, czy ja bym takie coś wykreował? Ja, który tu mnie wiele osób zna, który, jeżeli chodzi o bardzo bliskie kontakty z kobietami, bardzo szybko stawia bardzo wysoki mur. Bo on się boi, że to znowu jest, on jest nieufny, że tam jest coś ukryte, że znowu ktoś przyszedł, coś tam na chwilę, że tam, że to wszystko pic na wodę.
Tak mam. I to też nie dlatego, że mnie tam życie pokarało. Nie, nie. Ja teraz jak patrzę wstecz na swoje życie, to wszystko to, co po śmierci żony się wydarzyło w moim życiu, bo tamto też miało sens, ale tamto to jest inna bajka zupełnie. A to z kolei wszystko jest bardzo dobre, bo to się wszystko wydarzało zawsze na tamtą chwilę. Było tym, co miało być. To nigdy nie było pomyłek. To się miało wydarzyć, ale to był ten mój wewnętrzny rozwój, który teraz, pod koniec tego roku, Witek stopuje. Witek zaczyna właśnie wychodzić z siebie do własnej kreacji, której nie wyimaginował. Jeśli coś w moim życiu jest, to wynika z podświadomości. Ja, przepraszam, mam wyjebane. Niech mi lustro pokaże, kim jestem. To jeżeli teraz ktoś, kto to wykreował, jest w bardzo bliskiej relacji z Witkiem, to ja mam pytanie. Czy ja, przy nawet dość bujnej mojej wyobraźni, mógłbym zrobić to? Czy to ja mógłbym wykreować świadomie, zacząć to gdzieś tam, powiedzmy w wakacje, kreować to zdarzenie? Przy kurde zakupi jestem. Ale popatrzcie, wcale nie trzeba. Powiedzmy, z jej punktu widzenia to przydatne, a z mojego niekonieczne. I się zazębia. Witek poszedł w ciemno i teraz może przyjąć na klatę bardzo fajny, na dzień dobry tego wyjścia spoza, wyjścia na zewnątrz. Na dzień dobry chyba jest mi to bardzo potrzebne, żeby ktoś Witkowi w kółko powtarzał, czego ty tyle gadasz. Czas na kontakt, nie na werbalizm. To już nie ma co wyjaśniać. Kiedy spotykasz osobę, która ciebie rozumie, to co ty masz jej wyjaśniać? O czym ty masz pieprzyć? Ja dopiero teraz widzę, jak karykaturalne się robi te moje pierdzielenie o rozwoju. Jak ja to wszystko widzę, jak to... Stop, Witek. Pora zacząć żyć. Zamknij japę i zobacz, gdzie jesteś. A mówię to w celu, że wielu z was może mieć podobnie. Że może warto sprawdzić, zatrzymać, zastopować. Ten auto, on tam będzie i tak szedł już w was. Tam się coś dzieje, ale przestać już poświęcać temu tyle uwagi, temu wnętrzu. Lub poświęcać wtedy, kiedy jesteście sami.
Ale robić sobie przerwy na takie wyjścia, poczytamy, co tu jest. Moim zdaniem, aby kreować świadomie, należy pozbyć się wszystkich starych programów. Ja obecnie idę w ciemno z pełnym zaufaniem do siebie. I to jest w zasadzie, Gośka, to co ja bym mógł powiedzieć. To, co napisałaś, wiem, że też możecie czytać na bieżąco, nie muszę tego, bo ja chyba trochę za cicho przeczytałem. To jest właśnie to, kiedy ja jestem gotów na zmiany, to w moim lustrze jest ten obraz tych zmian. Koniec, kropka. Nie ma innej alternatywy. I tutaj wracam do tego, co Witek pierdzielił na początku na YouTube. Po owocach ich poznacie. Tu różne rzeczy ludzie gadają. Ale może sprawdźmy, jak wygląda to ich życie, co stoi za ich przekazem. Czy to nie jest pustosłowie? Bo często jest. Nie chcę nikogo oskarżać. Ale tutaj jest jeszcze też taki fajny akcent, że kiedy Witek znika z tych live'ów, to jest Bolek, Bolek Bolesław, którego raz czasem wrzucę na swoją oś i jakby ktoś chciał posłuchać, to chyba widać, że my się świetnie uzupełniamy. Że jak chcesz posłuchać czegoś fajnego, fajnego. Ja się nie boję tego powiedzieć. To raz Witek, raz Bolek. I jest bardzo fajnie. Ale tak naprawdę to jakby tu już nie ma w życiu celów. Tu już nie ma co szukać sensu czy początku. Tu już nawet nie ma co szukać wiedzy. Bo z całą potrzebą wiedzy, od której chyba wszyscy zaczynaliśmy, dochodzimy z powrotem do punktu wiem, że nic nie wiem. I po co mi to? Zaczynam to wszystko czuć. Biorę na klatę, co życie daje. Zaczynam prześwietlać drzewa, bo chyba mi się już tak dzieje. Ja mówię chyba, bo nie wiem, jak to nazwać. Kiedy w drzewie widzę przepływ energii, jakby w żyłach płynął prąd, no nie wiem, jak to powiedzieć, w żyłach drzewa. Nie wiem. Nie wiem. Z jednej strony czuję... Nie, chyba właśnie wchodzi nowe. Chciałem powiedzieć, że w jednej strony czuję sztuczność tej kreacji. To, że nie mogę pojąć, jak ludzie walczą w obronie przyrody, a tam kurźwa nie ma żadnej przyrody. To wszystko hologram. Jak z jednej strony czuję sztuczność tego hologramu i brak pociągu w związku z tym do przyrody, a jak z drugiej strony teraz właśnie wychodzę i czuję niesztuczność tego hologramu.
To jest moja projekcja. Powoli tak. I już wtedy czuję ten hologram, tak? Ale czuję go zupełnie inaczej. To nie jest przyroda. To jest energia, która się obrazuje taka tak. Wszystko żyje. Wszystko ma swoją świadomość. Nie istnieje żadna śmierć. To jest tylko przemiana. Jeżeli ja zabiję psa, przepraszam za drastyczność, to tak naprawdę ja nie zabiję psa. Ja naprawdę przemieniam tylko energię. Tu nie ma rzeczy, które dzieją się bez sensu, ani rzeczy, które dzieją się źle. To myśmy źle to wszystko rozumieli, źle to wszystko interpretowali. Tu jest stały proces przemian. Kosimy drzewa, przepraszam, wycinamy drzewa, żeby gdzie indziej one rosły, bo energia jest stała. Więc żeby coś przybywało, musi coś zniknąć. Ona musi być stale mielona, przemieniana, witam. Ale nie ma nad czym płakać, bo nic nie dzieje się złego. Po prostu nie istnieje śmierć. Istnieje tylko przemiana. Tu się żadna krzywda nie dzieje. Z punktu widzenia trochę wyższej świadomości, znowu brzydko gadam, to wszystko wygląda inaczej. Tu nie ma żadnych krzywd, tu jest przemiana. Przemieniam się ja, przemienia się całe moje otoczenie, a ja na to wszystko pozwalam. Ja już nie mówię, to jest dobre, a to jest złe. Ja mówię, to jest wszystko tym, co ma być. To jest wszystko potrzebne. Ja we wszystkim widzę sens. Ja to po prostu widzę inaczej. Ja tu nie widzę krzywd. Umierają kalekie dzieci znienacka. I tak ma być. Nie istnieje śmierć. To wszystko dalej trwa. Każdy byt ma swój dalszy ciąg zdarzeń, swoją dalszą własną ścieżkę. Nie znika, nie umiera. To my musimy pogodzić się, że nikt w naszym życiu nie jest naszą własnością i nie jest na stałe. I nie żyje dla nas, tylko dla siebie, tak jak my, jak każdy z nas. A? Kłania się zdrowy egoizm. Egoizm generalnie jest zrozumieniem, że każdy żyje dla własnych doświadczeń. Egoizm, tak jak mówiłem, to nie to, że Witek z baseballem chodzi po ulicach i wali każdego, kto myśli inaczej. Egoizm to to, że ja już zrozumiałem, że żyję dla siebie, dla własnego rozwoju, dla własnych doświadczeń. A potem znajdują się tacy w moim życiu, którzy mają podobnie. I pach, pach, pach. To się dzieje tak natychmiastowo, że ja pierdolę, nie da się inaczej tego powiedzieć, spuentować. Ale też nie da się przed tym uciec. Witek choćby nie wiem jak barykadował się, nie wiem jakie mury stawiał, pęka przed prawdą. Kruszy się w obliczu prawdy. Kruszy się, bo widzi, że ten ktoś wcale nie przyszedł cię zaatakować. Że nie ma potrzeby widzieć pod tym wszystkim jakiegoś drugiego dna, jakichś ukrytych zamiarów, jakiejś zagrywki. Kurwa, to dziwne, co ja pieprzę. No ale tak to wcześniej widziałem. Już mi przeszło. I jak bardzo fajnie, że ktoś nawet takiego Witka jak ja naprawdę może zatrzymać. Ej, Karolina, że to jest tak teraz potrzebne mi i żebym ja teraz też mógł powiedzieć, że wy też może spróbujcie, że może też przyjdzie wam się z tym zderzyć, że rozwój rozwojem, a w pewnym momencie przychodzi dalszy scenariusz. My nie znikamy, my nie idziemy w żadne pięć D. Żaden odkurzacz nas nie wessał w inną rzeczywistość. Żaden U F O nie przyleciało i nie przyleci. Wszystko jest tym, czym ma być tu i teraz. Nie idziemy w żadne inne miejsce. Zmienia się tylko stan naszego umysłu. I nagle wychodzimy na zewnątrz i op, pora zacząć być. Być. Koniec filozofii, co? Ileż można? Wszystko jest już zrealizowane. Wszystko jest tym, czym być ma. Nie ma już czego zmieniać. Nie ma też na co czekać. Jakieś zmiany miałyby nastąpić. Halo, to teoria. Nie ma żadnego jutra. Ja jestem zmianą. I teraz mogę w lustrze efekty tej zmiany obejrzeć. I to chyba jest właśnie ten czas, żeby dostrzec, że szukanie przez nas zmian w świecie zewnętrznym było bezcelowe. One zaistnieją lub już zaistniały, ale tylko wtedy, kiedy tą zmianą będziemy my sami, kiedy zmieni się ja, ten postrzegający, i pozwoli sobie na po prostu, kurwa, bycie sobą. Na po prostu bycie sobą, na postawienie się wszystkim zasadom tego świata nic nie trzeba. Żałoby nie trzeba opłakiwać. I tak dalej, i tak tak. Chyba wiecie co? U nas w życiu już nie czas na pogrzeby.
Czas na zrozumienie tego, że my jesteśmy naprawdę ponad to, ponad umieranie, ponad przemijanie, ponad wyczekiwanie na zmiany w zewnętrznym świecie, ponad teorie spiskowe, że tam coś czyha, żeby nas zabić. Tam kurwa nic nie ma. Nigdy nie było. Fizycznie nie. To nasza kreacja. Tylko i wyłącznie. U F O nie przyleci, o, Bolek się pewnie przyszedł ponamijać. Ważne tezy. Jezu. No dobra, trzeba poczytać trochę. Nudy, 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 tak jest. Nic nie muszę, jestem. Tak jest. Tak jest. W pewnym momencie tę nasz chęć rozwoju robi się zwyczajnie nudna. Roz... Orientujemy się, zaczynamy dmuchać balon, który nawet nie chce pęknąć, można go dmuchać i dmuchać, i dmuchać, i dmuchać. No to po co? <laughs> Chcę resztę życia spędzić na dmuchaniu, no bez jaj. Trzeba zacząć po prostu żyć. Po prostu żyć. Ja naprawdę bardzo polecam popatrzeć sobie na swoje własne życie, na swoje własne doświadczenie. Czy to nie czas przyjąć wszystko na klatę i zacząć żyć? Ja zakładam, bo chyba tak, że tamten rozwój tak w nas postępuje, ale udział w tym nasz intelektualny jest już stale mniejszy, bo my wiemy, że to już dzieje się samo, że tu już nie ma w czym gmerać, tam już nie ma co przyspieszać, już nawet nie ma co do czego dążyć. Zaczyna to, my zbieramy owoce. Teraz zbieramy owoce tego wszystkiego. Wychodzę do życia i zaczynam żyć i, i widzę, co narozrabiałem. Za przeproszeniem. Zbieram owoce własnej kreacji. Przy okazji chyba pozwalając też zebrać owoce kreacji komuś tam. Bo, bo tak, bo to bliskie faktycznie. Bo to, to nie są dwie połówki jabłka, kochani. To jest wolny człowiek. Chyba tak bym to powiedział. Drugi wolny człowiek tak wolny jak ja. I to wystarczy. Tu nie ma żadnych mistycyzmów. To nie jest święte. To nie jest jakiś obłęd, że teraz... A, nie. To jest po prostu tak realne, że ja pierdolę. To jest coś, co się musi wydarzyć. To jest coś, przed czym nie uciekniesz, choćby byś kuźwa witkiem i stawiał mury, jak się tylko kapniesz, że coś dzieje się za szybko, czy jest zbyt bliskie. A, nie. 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 Nagle życie pokazuje, że przed tym, co ma się w naszym życiu wydarzyć, co jest dla nas dobre, po prostu.
To ty nawet nie uciekniesz, choćbyś się zamurował, to nic nie da. Jesteś gotowy, to się to już musi wydarzyć. Kropka, koniec. Tak jak zresztą wcześniej mówiłem, że przed tym obudzeniem nawet w kopalni się nie zamkniesz. To cię i tak, i tak dopadnie. Jedno pytanko tylko, dlaczego wiemy to samo i myślimy tak samo? Chyba nie wiemy to samo i nie myślimy to samo. Z mojego doświadczenia wynika, że każdy, kto budzi się, jest zupełnie odrębny. On widzi to trochę inaczej niż ja. I nie wie tego samego, co ja. I wszyscy porówno mamy to w dupie, bo to już nie jest świat jednorodnej ideologii, że jest jedna wiedza, jedna fizyka, jedna matematyka i dla wielu jedna religia, jeden Bóg. Że to już jest nie to. Że tu już każdy kreuje swoje, tam z grubsza rzecz ujmując, wiele jest podobieństw, ale wiele jest też różnic i to już po prostu traci znaczenie. Każdy z nas jest inny, ale każdy z nas jest właśnie tą wyjątkowym twórcą, jak perełka. Każda perła jest inna. I nie ma sensu tego prasować żelazkiem. Nie ma sensu równać tego pod linijkę. Koniec. Nie szalejmy. Stop. Właśnie możemy uznać się za przebudzonych. Tak. Z tego starego świata już tak. To, co się będzie dalej działo, to, to się będzie dalej działo. To już w każdym z was z osobna i we mnie osobno. Ale myśmy już wyszli z Matrixa. Patrzymy na ten cyrk z dystansu. Już przestaje nam przeszkadzać, że strajkują, że biją się o wolność. Jakby nie wiedzieli, że są. No trudno, tak musi być. Tu umierają ludzie, tu się starzeją, tutaj chorują, walczą i tak dalej. Są więzieni, zabijani. Pozwólmy im na to. Są uzależnieni od iluzji. Pozwólmy im na to. Przecież to tylko ich sen, nic więcej. Tu żadna krzywda się nie dzieje. Im się tylko tak wydaje, okej. Niech im się wydaje. Nic w tym złego. Nie wyciągniemy nikogo za uszy i na siłę, tak jak nikt nie był w stanie wyciągnąć kiedyś nas. Bo by nas to zabiło, kochani, mózgi by nam rozpieprzyło. To jest pewien proces, który musi dziać się w czasie linearnym. On musi postępować w każdym z nas tak, jak jego komputer pokładowy pozwala.
Ja się skapnęłam, że niczego nie nauczyłam się odkrywać. Już było we mnie. No tak, ja też widzę, że jak teraz spojrzę wstecz na swoje życie, to czemu Witek nie poddał się wiele, wiele lat temu, a walczył z rakiem, śmiercią żony, stratą domu. Czemu to wszystko dla niego było takie złe? Skoro... No, ale wiem czemu było, bo to teraz tak wygląda, że to wszystko musiało się w moim życiu wydarzyć, żeby koniec końców obrócić się w coś, co mi służy, w coś, co musiało się zdarzyć, żebym ja teraz był tu, gdzie jestem. Ja się musiałem przebudzić. I to też kolejny dowód, że zimny prysznic budzi najlepiej. Zimny prysznic budzi najlepiej. Trauma najprędzej cię wyciągnie z bagna. A potem się okaże, że wcale nie była traumą. Była po prostu przebudzeniem. A więc, kochani, nie wiem co dalej, coś będziemy sobie stroić, ale najważniejsze, co chciałem wam powiedzieć, to chyba ta konkluzja. Obyśmy własnego przebudzenia nie przespali, bo nam fajne życie może przejść koło nosa. Obyśmy fajnego przebudzenia nie przespali. Do następnego. Cześć.